Specjalnie dla kanału North London Forever 60-sekundowe, może ciut dłuższe podsumowanie wczorajszego meczu na Emirates Stadium Arsenal 2, PSV 2. Tak jak się spodziewaliśmy, to nie był mecz na najwyższej intensywności. To nie był mecz wyjątkowo nas angażujący, ale to był mecz, który dostarczył trzech fajnych odpowiedzi na nurtujące nas pytania. A. Czy Raheem STERLING jeszcze zagra dobry mecz? Tak, zagrał bardzo dobry mecz, pokazał sporo energii, sporo kolorytu, sporo jakości, dwie asysty. Pierwsza, niektórzy powiedzą, że wątłej jakości, ja jednak uważam, że to zagranie do Zincha fajnie go wyprowadziło. Druga to naprawdę bardzo dobrze wypracowana asysta, piękna wrzutka na głowę Declana Rice'a. Zabrakło oczywiście koronnego dowodu na jakość w tej grze, czyli wisienki na torcie w postaci gola, a szansę dwie Raheem miał. No ale nie można mieć wszystkiego, drodzy widzowie. Jeżeli chodzi o drugie nurtujące nas pytanie, czy Zinch może grać w pomocy z pozytywnym skutkiem? Może. Pokazał to wczoraj, było widać sporo jakości. Nie mówię tutaj tylko o golu, który był bardzo ładny. Swoją drogą śmieszny brak radości na tego gola przeciwko PSV, ale to zostawmy. No i trzecie pytanie, czy Declan Rice może być najważniejszym piłkarzem w pozostałej części tego sezonu? Uważam, że tak. I nawet w takich warunkach teoretycznie mało wymagających pokazuje topową jakość. Wczoraj gol i dużo wartościowej pracy do zespołu. To jest moja trójka najlepszych piłkarzy tego spotkania. Jeszcze tylko szybki komentarz dotyczący Kuby Kiwiora. Miał swoje mankamenty, moim zdaniem wynikające z dezorganizacji, z takiej małej synchronizacji działań w defensywie Arsenalu, ale to nie był tragiczny występ Kuby Kiwiora. Mógł przyczynić się do jeszcze jednego straconego gola, na szczęście to się nie stało. Żółta kartka moim zdaniem niezasłużona. Ogólnie tragedii nie było, ale nie da się oprzeć wrażeniu, że to mógł być jeden z ostatnich występów Kuby Kiwiora w barwach Arsenalu w Lidze Mistrzów. Zobaczymy, jak to będzie oczywiście w dalszej części sezonu wyglądać, czy Arsenal będzie miał więcej szans na grę w Lidze Mistrzów niż tylko te dwa najbliższe spotkania z Realem Madryt. Tyle na gorąco obok Thierry'ego Henry'ego. Pozdrawiam.